Czy wiecie, co to jest? Do czego to służy?
Do tego, co śni się wszystkim bezglutenowcom, myślę, że co noc.
Może nie aż tak, <laughs> ale jest to forma do robienia bagietek, ponieważ dzisiaj przygotujemy bezglutenowe bagietki na Waszą prośbę.
Dorobię.
Po ostatnich bułkach, nanach i innych pieczywach chyba tylko tego zabrakło w naszym wegańskim, bezglutenowym, atelierowo-smakowym jadłospisie.
Myślę, że nie tylko tego, ja już przygotowuję kolejne.
O nie, zaopatrzymy się w kolejne dziwne foremki. No nic, przygotowuję coś, jeszcze o tym nie wiem, ale dzisiaj pobawimy się tą właśnie foremką.
Żeby zrobić bagietkę, potrzebujemy mąki. Różne mąki, bo w bezglutenowym świecie z jednej mąki raczej trudno jest zrobić fajny wypiek. Trzeba je po prostu mieszać. I tutaj mamy taką mieszankę. Mąka gryczana, mąka ryżowa, mąka owsiana, do tego mąka ziemniaczana. I żeby ta bagietka nie rozsypała się po upieczeniu,
Może się sypnąć, ponieważ nie ma glutenu i nie ma jajka.
więc dodajemy łuskę babki jajowatej zmieloną. Oczywiście, żeby bagietka nie była jałowa, dodajemy sól. A żeby urosła, potrzebujemy drożdży.
W tym wypadku używamy drożdży suszonych.
Całość musimy dobrze wymieszać na sucho.
A jeśli jesteście ciekawi innych przepisów na nasze wegańskie, bezglutenowe pieczywo, link znajdziecie tutaj nad Joli głową standardowo.
Ja nie używam takich specjalnych narzędzi do przesiewania mąki, ponieważ te wszystkie e, mąki bezglutenowe nie chcą mi przez te sitka przechodzić. Używam, jak widzicie, moich palców. I w ten sposób lekko napowietrzam mąkę i rozbijam grudki mąki ziemniaczanej i mąki owsianej.
Pora dodać wody, ciepłej wody, ale oczywiście nie za gorącej, żeby nie zabić drożdży. Nie może ona zatem przekroczyć czterdziestu stopni.
Ja do ciasta na bagietki dodaję zawsze oliwy, gdyż dzięki niej ciasto robi się bardziej sprężyste i nie klei się do rąk. Wlewamy i zostawiamy odrobinę, żeby później przesmarować ciasto i zwilżyć rękę, zanim będziemy wykładać bagietki na foremkę.
A jeśli podoba Wam się przepis na takie bagietki, możecie polubić ten odcinek, zasubskrybować kanał, jeśli nie zrobiliście jeszcze tego i oczywiście nacisnąć dzwoneczek, jak macie na to ochotę. A wtedy dostaniecie informację na maila, że pojawił się nowy odcinek, który możecie skomentować zarówno na blogu kulinarnym, jak i na YouTubie. Będzie nam bardzo miło i na pewno odpowiemy. Pamiętajcie też o angielskiej wersji odcinków. Może komuś się to przyda.
Ciasto już wymieszane, musi teraz chwilę podrosnąć.
Jest to idealny moment na przerwę.
Jeżeli nie macie czasu lub ochoty na gotowanie, zapraszamy Was do Bistro Delikatesów Atelier Smaku. A jeśli do Gdyni macie daleko, możecie odwiedzić nasz sklep internetowy.
A na atelier smaku kropka p l znajdziecie dokładny przepis oraz informacje o terminach warsztatów kulinarnych. Ciasto już urosło.
Tak, już biegnę, biegnę. Smarujemy ręce oliwą, rozdzielamy ciasto na pół. Jeszcze chwilę wyrabiamy.
Przez to ciasto się odgazuje.
Smarujemy foremki, żeby ciasto nie przywarło, żeby mieć tą pewność. I układamy. Będą jak prawdziwe bagietki. Trochę krzywe, powybrzuszane.
Bardzo rzemieślnicze.
Bardzo rzemieślnicze.
Do piekarnika wkładamy separator, aby użyć tylko jego połowy podczas pieczenia. Nastawiamy piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni i od razu wkładamy bagietki, żeby jeszcze troszkę podrosły, zanim piekarnik się nagrzeje.
I nastawiamy na czterdzieści minut. Bagietka powinna lekko przystygnąć. My jej chyba nie pozwolimy przestygnąć.
Chyba na pewno nie pozwolimy jej przestygnąć.
Chyba na pewno.
Oczywiście najlepsza świeża bagietka jest z masłem roślinnym w naszym wydaniu.
Ale na pewno nie taka gorąca, ponieważ masło by się całkowicie rozpuściło.
Jola się bała, że zmyje sobie makijaż, kiedy masło <laughs> będzie ciekło jej po brodzie, zatem skorzystamy dzisiaj z bagietki i pesto. Smacznego i na zdrowie.
I na zdrowie.